W dzisiejszym odcinku przedstawię wam jedyny gatunek w swoim rodzaju, czyli latającą sarnę. Występuje ona w Farming Simulator dwadzieścia dwa na wszystkich mapach, jakie mamy dostępne, czy te z modyfikacji, czy te z podstawki, czy te z dodatków. Gatunek można wszędzie zobaczyć, ponieważ respią się praktycznie wszędzie. Nawet na dachu to kurestwo może. Początkowo gatunek nic nie robi do rozgrywki, jak po czasie, gdy zobaczymy taki gatunek lewitujący, możemy się ostro zesrać. Gatunek tylko przeżył do Farming Simulator dwadzieścia dwa, ponieważ jeśli chodzi o Farming Simulator dwadzieścia pięć, jeszcze nie wiemy, czy w ogóle będą sarny i czy w ogóle będą latać. Gatunek saren pospolitych bardzo się różni od saren latających. Gatunek często mylący się, ponieważ jest jedyny w swoim rodzaju. Można go na serio pomylić z takim orłem, na przykład na rozgrywce zielonce możemy się pomylić z takim gatunkiem i zacząć śpiewać.
Widziałam orła cię.
Gatunek u ofiary może wywołać padaczkę, sraczkę lub też silne wymioty. Jeśli chodzi o profilaktykę, starać się ograniczać granie w Farming Simulator dwadzieścia dwa lub też się całkowicie zakończyć. W końcu dostaliśmy Farming Simulator dwadzieścia pięć, gdzie mamy nadzieję, że tego gatunku nie spotkamy.